Dzień dobry, moi drodzy. Czy Koalicja Obywatelska, a nawet premier Tusk są w zmowie z PiS-em? Czy może są szantażowani przez PiS, albo po prostu nie mają charakteru, nie mają możliwości z jakiegoś powodu, czy nie mają przekonania do przeciwstawienia się PiS-owi, mimo że i media, te niezależne, i ich wyborcy widzą, że PiS trzeba rozliczyć, że PiS jest destrukcyjny dla Polski, że PiS zaczyna odzyskiwać wpływy, mimo że nie rządzi, i że PiS skończy dzieło budowania dyktatury, jeśli mu się na to pozwoli, a to, co się teraz dzieje w sprawie wyboru prezesa Najwyższej Izby Kontroli, PiS-owi to ułatwi. I muszę wam powiedzieć, że po raz pierwszy w analizach, które tu czynię od tak wielu lat, postanowiłam zadać to pytanie, które moi widzowie, moi słuchacze mi zadają. Ono brzmi bardzo spiskowo. To jest właśnie to pytanie, czy koalicja 15 października, czy premier Tusk, czy Platforma Obywatelska ma jakieś porozumienie siłą rzeczy, no tajne musiałoby być, siłą rzeczy zawarte za plecami wyborców, którzy zagłosowali na koalicję 15 października i na Donalda Tuska i dali mu władzę pod warunkiem, że rozliczy PiS. Czy takie porozumienie istnieje? Dlaczego zadaję to pytanie akurat w tym momencie? Powód jest prosty. Jak ja nie lubię, jak mi się, słuchajcie, to światło odbija w okularach. Okej, zrobimy tak. Powód jest prosty. W tym tygodniu, 12 września, Sejm ma wybrać nowego prezesa Najwyższej Izby Kontroli. I wydawałoby się, że nic w tym trudnego, bo jest Marian Banaś, który mimo bardzo kontrowersyjnego życiorysu bardzo dobrze się zasłużył państwu polskiemu przez swoją jedną kadencję i pokazał, że stara się przynajmniej być niezależny. Złożył wiele doniesień do prokuratury na nieprawidłowości rządu Prawa i Sprawiedliwości, dobrze udokumentowanych, był zawsze ostry jak brzytwa, nie tylko zresztą na PiS, żeby nie było, że jest obiektywny, bo ściga PiS, ale na PiS również, za rządów PiS, co podkreślam, na którą to odwagę niewielu się zdobyło, więc mogłoby się wydawać, że nic prostszego niż wybrać Banasia na drugą kadencję i tak, odpowiadając na wasze pytania, jest taka możliwość. Tymczasem stało się coś niesłychanego. Mamy dwóch kandydatów, którzy są teraz rozpatrywani. Jest Tadeusz Dziuba, facet zgłoszony przez PiS, wierny sługa PiS, który dla PiS zrobi pewnie niemal wszystko i już robił. Jest Mariusz Haładyj, zgłoszony przez marszałka Szymona Hołownię, który, co wyjaśnię w filmie, moim zdaniem też jest człowiekiem PiSu. Wywodzącym się z PiSu na pewno, no, byłym wicepremierem w rządzie Mateusza Morawieckiego, powszechnie nazywanym człowiekiem Mateusza Morawieckiego.
No i jest Banaś, którego nikt nie zgłosił, który mógłby spokojnie mieć drugą kadencję. I tutaj już dziś, kiedy nagrywam ten film, wiemy, że przy zgodzie koalicji 15 października i premiera, bo słyszałam dziś premiera Tuska, który rekomendował Mariusza Haładyja, człowieka Morawieckiego, na stanowisko szefa NIK, już wiemy, że koalicja przy sprzeciwie lewicy i tylko lewicy, która słusznie podnosi związki Haładyja z PiS, wiemy, że koalicja i premier zagłosują na człowieka PiS, zatrzymując w ten sposób rozliczenia. Bardzo wiele pytań mi się nasuwa, między innymi przy tej okazji, czy Waldemar Żurek był w takim razie listkiem figowym. Bardzo mocno wyborcy domagali się rozliczenia PiSu, które nie było zrobione przez ostatnie 2 lata i zastanawiałam się, wszyscy uważaliśmy, że Waldemar Żurek jest symbolem nowego otwarcia. Teraz się zaczynam zastanawiać, czy Waldemar Żurek nie został po prostu oszukany, czy nie miał być listkiem figowym dla tej umowy, która de facto obowiązuje koalicji 15 października z PiS-em, bo jeżeli to nie jest umowa, to ja nie wiem, co to jest. Dlaczego tak sądzę? Nie musicie się ze mną zgadzać. Będę bardzo ciekawa waszych polemik. Ale dlaczego chyba po raz pierwszy zaczynam brać na serio możliwość, podkreślam możliwość i przedstawię wam moje argumenty, bo chcę się wspólnie z wami nad tym zastanowić, że istnieje jednak jakiś rodzaj tajnej umowy pomiędzy koalicją 15 października a PiS-em. Po pierwsze, tutaj właśnie przy wyborze nowego prezesa NIK-u zaczyna się ten kawałek, którego ja nie rozumiem, bo jeżeli obecny prezes NIK-u, Marian Banaś, zapowiedział, że złoży do prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa w związku z aferą GetBack i to powiadomienie o popełnieniu przestępstwa, podejrzenie popełnienia przestępstwa obejmuje w tej chwili, dziś, to się dzieje teraz, najważniejszych polityków Zjednoczonej Prawicy. I według ustaleń TVN24 chodzi o byłego premiera właśnie Mateusza Morawieckiego, którego człowiekiem ma być Haładyj, prezesa Trybunału Konstytucyjnego Bogdana Święczkowskiego, byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobrę, Mariusza Kamińskiego, Macieja Wąsika. Oprócz tego byłego szefa Komisji Nadzoru Finansowego Marka Chrzanowskiego, obecnego szefa KNF Jacka Jastrzębskiego. Ci ludzie są w taki czy inny sposób albo wprost jak politycy, albo pośredni, jak urzędnicy, kojarzeni z PiS-em. I kiedy wiemy, że afera GetBacku to jest jedna z największych afer po aferze FOS, Najwięksi funkcjonariusze państwowi w tej aferze GetBacku zaniedbali swoje obowiązki i doprowadzili do tego, że niemal 10 tysięcy Polaków zostało pozbawionych oszczędności życia na kwotę 3,5 miliarda złotych. 3,5 miliarda złotych. I wiemy, co nagłośnił właśnie Banaś, obecny szef NIK-u, że przez ostatnich 7 lat działania były prowadzone przez prokuraturę, cytuję teraz Banasia, w taki sposób, że właściwie nic nie zostało wyjaśnione, że dopiero właśnie NIK się do tego rzetelnie zabrała, Najwyższa Izba Kontroli, i że kontrolerzy NIK-u po roku ciężkiej pracy zebrali materiał, który jednoznacznie, bez cienia wątpliwości wskazuje, że mamy do czynienia ze zorganizowaną grupą prawie przestępczą. I w tej chwili zmieni się prezesa NIK-u, mając takie ustalenia i będąc u początku idealnego śledztwa do rozliczenia PiSu na szczytach władzy, bo chodzi o Ziobrę, o Morawieckiego, o ludzi z nimi powiązanych. Czyli w tej chwili jesteśmy w punkcie, w którym wszystko powinno się zacząć. Jeżeli w tej chwili wybierze się Haładyja, który tak w ogóle poza wszystkim to jest po KUL-u, jest ekspertem, uwaga, prawa kanonicznego, nie jest audytorem, no to dla mnie to oznacza, że teorie o jakiejś umowie pomiędzy premierem Tuskiem a PiS-em przestają być z gatunku science fiction i z gatunku teorii spiskowych, a zaczynają być politycznym pytaniem, które zupełnie na poważnie trzeba zacząć stawiać i odpowiedź może być bardzo przykra dla wyborców Koalicji Obywatelskiej. Ja już nawet nie będę wspominać, że Banaś też wykrył, że PiS za swoich rządów zmarnotrawił 10 miliardów publicznych pieniędzy na rzekomą walkę z COVID-em, która nikomu nie pomogła, a wprowadziła tylko chaos. Odpowiada za wiele śmierci i mnóstwo nietrafionych decyzji, na których ucierpieli obywatele. W ogóle, słuchajcie, niesamowite. A kandydat na prezesa NIK-u, którego zamierza przyjąć między innymi Koalicja Obywatelska, doradzał PiS-owi, Mariusz Haładyj, doradzał PiS-owi, i wiemy to z maili Dworczyka, jak sprawić, żeby obywatele państwa polskiego nie mogli pozywać rządu PiSu za te zaniedbania, których dowiodła Najwyższa Izba Kontroli na te 10 miliardów złotych. Notabene na publicznym przesłuchaniu kandydatów, tych dwóch pisowskich moim zdaniem, pana Dziuby i pana Haładyja, nikt nie zapytał pana Haładyja o maile Dworczyka. Wyobraźcie to sobie.
Mówimy o sytuacji, kiedy premier Tusk i koalicja 15 października wreszcie ma realną szansę rozliczyć PiS i jego najwyższych rangą funkcjonariuszy. Wybierając Mariana Banasia, ja nigdy, słuchajcie, nie sądziłabym, że będę bronić Banasia, bo teraz prawicowcy szaleją i przypominają na Twitterze, bardzo słusznie, moje tweety i wypowiedzi, kiedy Banaś zostawał szefem NIK. Jak go krytykowałam, no bo pamiętacie, jaką miał niemalże zbliżoną do kryminalnej przeszłość. Ale tak, ja dziś uważam, że ten człowiek, nie przekreślając jego przeszłości, swoją sześcioletnią pracą na rzecz państwa polskiego pokazał, że potrafi być sprawnym szefem NIK. I dzisiaj, wracając do głównego toku mojej wypowiedzi, kiedy realnie, realnie premier Tusk ma bardzo łatwy, mocny, zgodny z prawem sposób. Dokładnie taki, jakiego żądali, chcieli, na jaki liczyli jego wyborcy, ale też myślę wszyscy uczciwi Polacy, no bo przecież wszyscy, nawet uczciwi wyborcy PiSu, bo przecież tacy istnieją, chcemy, żeby nikt nie stał ponad prawem, prawda? Żeby prawo działało tak samo dla wszystkich. Mam nadzieję, że chcemy, żeby politycy odpowiadali za swoje przekręty i nadużycia, za łamanie prawa. I w tej chwili, kiedy jest realna szansa, żeby to się wydarzyło, koalicja się cofa. Jakie mogą być powody, chcę zadać to pytanie publicznie, dla których Tusk i koalicja, premier Tusk i koalicja nie chcą poprzeć Mariana Banasia, nawet nikt z nim nie rozmawiał o tym, żeby został na drugą kadencję. No w ogóle Marian Banaś i nikt za jego rządów też nagłośnili i powiedzieli społeczeństwu polskiemu, że część służb i CBA, i ABW, i Agencja Wywiadu nie są w ogóle kontrolowane i robią co chcą. CBA, które, przypominam obietnicę wyborczą premiera Tuska i koalicji 15 października, CBA miało być zlikwidowane. Panie ministrze Siemoniak, CBA, panie premierze Tusk, miało być zlikwidowane i nadal jest. Prezes NIK wniósł do Sejmu pod rękę Szymona Hołowni projekt zmiany ustawy o NIK, który zakładał zmianę tej sytuacji, że służby nie są kontrolowane. Ten projekt dawałby NIK-owi możliwość kontrolowania służb, a także oskarżania, jeśli ktoś w służbach dopuści się nieprawidłowości. Brzmi świetnie, prawda? No i wyobraźcie sobie, że ten projekt jest przetrzymywany przez marszałka Szymona Hołownię w sejmowej zamrażarce już od roku.
Został przekazany marszałkowi Sejmu i marszałek Sejmu mógł tej sprawie nadać bieg. Szymon Hołownia mógł sprawić, żeby NIK miał uprawnienia także oskarżycielskie, aby mógł bezpośrednio składać zawiadomienia do sądu, a nie tylko do prokuratury. Żeby NIK mógł w ten sposób kontrolować służby, ale także nieprawidłowości polityków. Bo NIK podnosił, NIK Banasia podniósł, czego dawno nie zrobił żaden szef NIK, że prokuratura została tak daleko upolityczniona, że to spowodowało, że większość spraw, na przykład w aferze GetBack, była umarzana, mimo że zgłoszono prawie 400 różnych zawiadomień. W tej chwili nie wybranie Banasia, tylko wybranie na przykład Haładyja spowoduje, że to wszystko stanie, że służby nadal będą poza kontrolą, że pisowcy związani z Ziobrą i z Morawieckim, a sam Ziobro i Morawiecki będą nadal nieukarani, ich ludzie będą nadal bezkarni, a służby takie jak Centralne Biuro Antykorupcyjne, które nadal działa, choć powinno być zlikwidowane, pełne pisowców, podobnie jak prokuratura, będą nadal poza kontrolą i nadal bezkarnie i nadal będą państwem w państwie i ich fundusz operacyjny, ich fundusze operacyjne, nie wiem czy wiecie, są pozbawione kompletnie kontroli państwa, co podnosił NIK i Agencji Wywiadu zresztą też, i nadal będą pozbawione kontroli państwa. Mało tego, obecnie, co podniósł Banaś, jest taka sytuacja, że szef ABW czy CBA może przekazywać premierowi czy prezydentowi właściwie informacje, jakie chce, a nie wszystkie. Mogą sobie wybierać, czyli mamy specjokrację, tak o tym mówił Sewerski. Ja bym powiedziała służbokrację, rządy służb. Służby są de facto bezkarne. No i teraz wytłumaczcie mi, może wy, moi widzowie, moi słuchacze, żeby nie było, że jestem taką Kasandrą, która wszędzie widzi tylko zło, albo jak mi ostatnio napisał jeden z moich widzów, ja jestem taka zero-jedynkowa, jestem wojowniczką, która chce albo dobrze, albo źle. Sprawiło mi to przyjemność, bo tak, jestem wojowniczką, to nie oznacza, że nie widzę szarości i jeśli śledzicie moją publicystykę, to wiecie od lat, że absolutnie widzę szarości. Uważam, że bardzo wiele rzeczy w życiu, w polityce jest szarych, a nie czarno-białych. Oczywiście, że jakaś decyzja może być dobra lub zła w zależności od interesu państwa, okoliczności. No, polityka wymaga, jak i życie, pełnej dozy elastyczności, ale nie jestem na tyle doskonałą publicystką, żeby rozumieć politykę, która szkodzi państwu. A moim zdaniem, jeśli nie zostanie na kolejną kadencję wybrany Banaś, tylko Haładyj, to będzie to coś, co realnie zaszkodzi państwu polskiemu, przejrzystości, antykorupcji i jego obywatelom. I postawi to polityków PiS W punkcie bezkarności, gdzie oni nie podlegają prawu i nie odpowiedzą za swoje przestępstwa, nadużycia, przekręty, nie podlegają prawu, będzie to tyle oznaczać, jak inni obywatele. Są bezkarni, są lepsi. Będzie to też oznaczać, że PiS z jakiegoś powodu, i stąd pytanie w tytule tego bloga, merda Tuskiem, ogon merda psem. I w tym momencie premier Tusk powinien nie tyle rekomendować Haładyja, co wyjść i odpowiedzieć na pytania i powiedzieć, bo to jest ważniejsze pytanie, dlaczego nie rekomenduje Banasia? Dlaczego Banaś, który szefując NIK doprowadził nas do takiej wiedzy o przekrętach PiS, doprowadził nas do punktu, w którym wreszcie można rozliczyć PiS i zrobił to praktycznie kopiąc bramkę sam przez całe boisko, bo koalicja i były minister sprawiedliwości Adam Bodnar, który teraz udziela wywiadów i mówi, że no został pozbawiony stanowiska, bo wszyscy non-stop się domagali igrzysk. Nie, wszyscy się domagali rozliczeń. I mówię to ja, bardzo szanująca przez wiele, wiele lat za jego dorobek pana Adama Bodnara. I w momencie, kiedy Banaś doprowadził nas do takiego punktu, wybranie Haładyja, który to wszystko, jestem tego pewna, będziecie mogli sprawdzić, bo on pewnie zostanie tym szefem NIK-u, poumarza albo opóźni, albo schowa pod dywan i nikomu z PiSu włos z głowy nie spadnie, no to moim zdaniem taki ruch Tuska i koalicji 15 października skłania do zadania pytania, czy jest taka umowa między PiS-em a Platformą zawarta bez porozumienia wyborców. Gdyby wyborcy wiedzieli o tej umowie, na pewno nie wybraliby ani Tuska, ani koalicji 15 października. Ja rozumiem wszystkie kontrargumenty, które mogą paść i które sama realnie rozważałam. Okej. Rozumiem, że niektórzy mogą uważać, zwłaszcza tacy bardziej zachowawczy politycy koalicji, że Banaś stanowi zbyt duże obciążenie wizerunkowe, ale można tak było mówić 6 lat temu, kiedy zaczynał kadencję. W tej chwili są badania potwierdzające, że większość wyborców koalicji chciałaby, żeby on został na stanowisku i skutecznie rozliczył PiS. Oczywiście można powiedzieć, że Tusk stawia na kompromis, no bo chce utrzymać koalicję, ale sądzę, że jeżeli nie potrafi w tak ważnych sprawach, o ile zawsze przemawiał do mnie jakoś z różną siłą, ale jakoś no, argument tego kompromisu, o tyle teraz nie, bo uważam, że w pewnych sprawach, w sprawach kluczowych dla bezpieczeństwa państwa, a rozliczenie PiSu jest nie tylko kwestią polityczną, ale sprawą kluczową dla bezpieczeństwa państwa, chcesz iść na kompromis, no to właściwie przestań rządzić, rozpisz przedterminowe wybory, wygra PiS, trudno, zawrze koalicję z Konfederacją, trudno, bo Po co władza, jeśli idziesz na kompromis w najważniejszych rzeczach? To po co właściwie ta władza? Takie kompromisy moim zdaniem stawiają pod znakiem zapytania sens rządów Tuska. To już lepiej niech rządzi PiS ze Zjednoczoną Prawicą, ewentualnie z Konfederacją i niech na ich konto idą te wszystkie złe rzeczy, które zrobią. Nie działa też argument, że Tusk mógłby mieć chęć, a gdzieś tam symetryści podnoszą ten argument nowego otwarcia, ponieważ Haładyj to nie będzie żadne nowe otwarcie. To jest tylko zawód i to jest tylko oszukanie swoich wyborców. Tak naprawdę Tusk, popierając Haładyja, wchodzi w układ z Hołownią, który się, przypominam, przed chwileczką spotkał z Bielanem i z Kaczyńskim i który w zasadzie bezprawnie zaprzysiągł Nawrockiego na prezydenta, bo do dziś nie znamy wyniku wyborów i za to Hołownia powinien stanąć przed Trybunałem Stanu. I Tusk popiera w tej chwili Hołownię, dając całemu społeczeństwu, w tym wyborcom koalicji, sygnał, że PiS jest okej. Zobaczcie, może teraz powiedzieć PiS. Nawet Tusk poparł człowieka Morawieckiego. Nawet Tusk poparł człowieka, który był wicepremierem w rządzie PiS. Niestety Haładyj nie powinien zostać szefem NIK-u i jeżeli Tusk go wybierze, to obleje kompletnie test z lojalności nie tylko wobec własnych wyborców i własnych obietnic, ale moim zdaniem także wobec Polski. Pan Hołownia to już jest właściwie dla mnie teraz człowiek PiSu i każdym kolejnym swoim zachowaniem, nie słowem, zachowaniem to potwierdza, a Tusk właśnie poparł człowieka PiSu, człowieka zgłoszonego przez Hołownię. Nie potrafię zrozumieć, dlaczego Tusk popiera człowieka, który działał w ścisłej grupie kierownictwa PiS i doradzał PiSowi, rządowi PiS, jak oszukać polskie społeczeństwo, jak oszukać na przykład przedsiębiorców, którzy chcieliby odszkodowania słusznego od państwa polskiego. To jest niewytłumaczalne, uważam, w żaden sposób, poza istnieniem jakiegoś rodzaju tajnej umowy pomiędzy PiS-em a Tuskiem, Platformą, Koalicją. Tylko Lewica, co odnotowuję z przyjemnością, się z tego wyłamała. Jeżeli Kaczyński nie złamał Banasia, a atakował go bardzo, mimo że wcześniej sam go wystawił, to to jest najlepszy dowód, że Banaś jest dobrym kandydatem, najlepszym na następną kadencję w NIK. Po prostu. Jeżeli Banaś zarzuca ludziom PiS działanie w zorganizowanej przez grupie przestępczej przy aferze Getback, w której to zaginęło 3,5 miliarda złotych, to to jest najlepsza rekomendacja, żeby Banaś został prezesem Najwyższej Izby Kontroli nadal. Jeżeli KO chce wybrać człowieka, którego wskazał Hołownia, Hołownia, który spiskował przeciwko KO i wyborcom, i państwu polskiemu, spiskując z Kaczyńskim i z Bielanem, w mieszkaniu Bielana, no to nie mam pytań. To coś tu się dzieje, a ponieważ ludzie nie zachowują się irracjonalnie, na pewno nie ludzie tacy jak premier Tusk czy politycy koalicji. Oni zachowują się w tej sprawie w sposób dla mnie niezrozumiały, ale to oznacza tylko tyle, że ja nie znam ich motywów. Natomiast one istnieją i na pewno są z ich punktu widzenia racjonalne. To ja myślę, że my jesteśmy w tym miejscu, gdzie premier powinien nam wyjaśnić, dlaczego nie Banaś, nie tylko rekomendować Haładyja. Chcę wiedzieć, dlaczego Banaś ma nie być prezesem NIK-u w momencie, kiedy NIK chce sądu dla Mateusza Morawieckiego, Zbigniewa Ziobry, Mariusza Kamińskiego, Macieja Wąsika, Bogdana Święczkowskiego, 21 osób, w tym najwyższych urzędników państwowych z czasów PiS, prokuratorów, sędziego, urzędników instytucji nadzorujących rynek finansowy, członków zarządu kilku spółek, bo to obejmuje zawiadomienie NIK-u, Banasiowego NIK-u do prokuratury. Zastopowanie w tej chwili tego pachnie zmową z PiS, zmową przestępczą, która postawi polityków PiS w pozycji bezkarności. Szokuje mnie to. Szokuje mnie to. Oczywiście obserwujemy rozwój sytuacji, ale chcę to wiedzieć. Po informacji o aferze Getbacku Banaś powinien kontynuować kadencję i powinien w ogóle nastąpić wstrząs i duże zmiany w służbach i w prokuraturze. Na razie niczego takiego nie widzę. W ogóle widzę już informacje w internecie, o których mówi między innymi Tomasz Piątek, Radosław Gruca, Barbara Burdzy, opisują to, że jedną z największych dotacji w ogóle dla Szymona Hołowni w jego kampanii, która nie do końca, jak mówią ci dziennikarze, była przejrzysta finansowo, więc jedną z największych dotacji miał wpłacić Paweł Gieryński, który był powiązany, jest byłym właścicielem firmy GetBack, związanym z funduszem Abris. Musicie poczytać Tomka Piątka, który bardzo szczegółowo opisuje te powiązania. No, ten człowiek ma być też powiązany z Zakonem Maltańskim, organizacją wychwalaną przez Łukaszenkę i zaprzyjaźnioną z Sergiejem Szojgu, o którym wielokrotnie pisał dziennikarz Tomasz Piątek. I pisał też o powiązaniach Gieryńskiego z szemranymi interesami, potencjalnymi konfliktami, o jego potencjalnych konfliktach interesów w polityce. No właśnie, czy to tylko zbieg okoliczności?
Bardzo dziękuję, że wspieracie moją publicystykę na patronite.pl/elizamichalik. Przypominam, że w każdy czwartek dla moich patronów i patronek moim gestem podziękowania, dla tych, którzy mnie wspierają na Patronite, w każdy czwartek wrzucam nowy odcinek podcastu Co to dla nas znaczy, którego możecie słuchać na Spotify i Patronite Audio. Szalenie ważne rzeczy się teraz dzieją. Pamiętajcie, żeby klikać subskrybuj, jeśli chcecie, żeby ten film poniósł się dalej. No i wracamy za dni kilka, zobaczymy, kto zostanie nowym prezesem NIK-u. Śledzimy nadal polską politykę, w tle manewry Zapad wojskowe przy granicy Polski z Białorusią, które też śledzę, zwłaszcza że często teraz bywam na Podlasiu, śledziłabym i tak, ale dotyczy mnie to i bardzo żywo dotyka. Nie chciałabym, już na koniec ostatnie zdanie, żeby ktoś taki jak minister Żurek był na skutek jakichś niegodziwych zmów partii politycznych o wzajemnej bezkarności na przykład albo innych wystawiony, żeby służył za parawan, żeby jego nazwisko służyło za parawan niegodziwości, a tak się stanie, jeśli Banaś nie będzie miał kolejnej kadencji jako prezes NIK-u. Zrobił tyle ważnych rzeczy, że zasługuje, żeby skończyć to, co zaczął.